In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Nie wiem, już się nad tym nie zastanawiałem, jak to jest pomagać innym. Po prostu się pomaga. Są ludzie, którzy potrzebują tego i jeżeli ktoś przyjdzie, coś tam powie, że potrzeba to czy tamto, czy siamto, jeżeli mam możliwości, to oczywiście pomogę, bo nie widzę problemu, dla którego miałbym tego nie robić. Ja nie robię tego, bo pani któraś z poprzednich dziennikarek mnie pytała, czy się cieszę, że wygrałem konkurs. Dla mnie to nie jest konkurs, ja po prostu ludziom pomagam, a że przy okazji ktoś mnie tam nominuje i, no, że tak powiem, zdobywam tą statuetkę. No.
I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
Czuliśmy się bardzo stabilnie i pewnie. Zresztą sam nawet kiedyś prosiłem, że nie chciałbym być pierwszy, a wolałbym być drugi. Państwo posłusznie te moje życzenia spełniliście.
Tylko po to jest, by grać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
No, wspaniale jest przyjechać do Elbląga po bitwie na głosy, bo przede wszystkim trzeba im wszystkim tym mieszkańcom podziękować za to, że byli tacy dzielni i że tak nas mocno wspierali, bo przecież to dzięki nim, no nie tylko może Elblążanom, może jeszcze dzięki mieszkańcom innych miejscowości, ale dzięki wszystkim tym ludziom w tym programie istnieliśmy przez tyle tygodni.
So don't be afraid to let them show your true colors.
Dla mnie to jest oczywistość. Fundacja Elbląg nie była pierwszą organizacją, ani pierwszym moim działaniem tutaj na terenie Elbląga. Wiele lat wcześniej grałem tutaj dla ośrodka dla dzieci z porażeniem mózgowym i dla Caritasu. No, ta działalność jest dla mnie zupełnie naturalna i wykonuję ją wszędzie, w całej Polsce, gdzie tylko to się da.
Przystanąłeś więc z płaczem brzus przymierzyć się i uronić pierwszy raz w czerwone wino łzę.
A fundacja uważam, że jest bardzo cenną tutaj inicjatywą i widzę, że działa sprawnie. I od samego początku zaproszono mnie tutaj w charakterze najpierw gościa, później jako honorowego członka i jestem w tej organizacji. Działamy, no.
Już za parę minut będziesz Całej naszej piątki.
Dziękowałem już bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj w nieco innym anturażu, ale równie serdecznie, równie radośnie chcę podziękować jeszcze raz panu Ryszardowi Rynkowskiemu i jego ekipie. Sprawiliście, że przez 9 tygodni o Elblągu na ogólnopolskiej antenie było głośno i dobrze. To chwała.
Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by grać.